Siemanko, ja jestem Zizu, a to kolejny odcinek z serii Minecraft Survival. I dzisiaj mamy coś nowego, coś mega fajnego, jak widzicie po tytule Projekt Eden. Co będzie z tym projektem, dowiecie się za momencik. Chcę was zaprosić, żebyście zostawili lajka, suba i to wszystko, co robią youtuberzy przed rozpoczęciem filmiku, bo pamiętajcie, pięćset subów, wbita jest kamerka i zobaczycie moją brzydką twarz. A specjalnie idę do fryzjera. <laughs> No więc mam nadzieję, że szybko to wbijecie i zapraszam do odcinka. Dobra, jak wiecie, już kiedyś, kiedyś, dawno temu, w sensie dobra, niedawno zaczęliśmy malutki projekcik. Projekcikiem był statek kosmiczny. I już na początku miałem wizję, żeby na ten statek kosmiczny wprowadzić kilku wieśniaków. Ale to stwierdziłem, no wprowadzenie kilku wieśniaków to takie, wiecie, normalne. Ale to nazwałem Projekt Eden. Dlaczego? Już wam pokażę. Oczywiście w ekwipunku mam Adam i Ewa znaczniki, tylko zbrojkę sobie ubiorę na wszelki wypadek. I tak zaraz was oprowadzę, a potem powiem o, o moim planie. I tutaj zrobiłem chodniczek. I dlaczego odpaliłem shaderki? Żeby to jeszcze lepiej wyglądało. Noc się zbliża, więc już się jaram. A to jest właśnie wejście do statku. Mega to wygląda. Akurat z tego wejścia jestem dumny. I mamy tak. Podzielony statek jest na cztery sekcje. Mamy lądowisko, mamy sypialnię, mamy mostek i mamy farmy. Oczywiście udajmy się na mostek, bo w, sensie, w sumie nie widziałem tego statku jeszcze na shaderach. I powiem wam, tutaj bardzo fajnie to wyszło. Mostek jest, no, dosyć biedny. Budowniczy ze mnie zły, ale tak, tutaj w mojej głowie, w mojej wizji są, są w mojej głowie, w mojej wizji są sterowniki, sterowanie, sterowniki, nie wiem jak to nazwać. Tablety do sterowania, jak jest w Star Treku czy w Gwiezdnych Wojnach, są takie osobne platformy do sterowania statkiem, osłony, uzbrojenie i tak dalej. A tu jest główny, główne kapitana miejsce, widzicie strzałka w prawo, w lewo, można latać w prawo, w lewo, tu gałeczki przód, tył, tu dodatkowe jakieś gałeczki. Wiecie o co chodzi. Tu jest cały pulpit sterowniczy, tam są pulpity dodatkowe. Tak? Tutaj jeszcze myślę, żeby nie zrobić dodatkowych pulpitów.
Po tych bokach i tu jest symetrycznie, tu też. I oczywiście pulpity chcę zrobić w fajny sposób, tylko oczywiście musimy się udać do smoka. Już mam plan, jak nie zapomnę, to to zrobię. Dobra, udajmy się w tą stronę. Oczywiście wyłączyłem na F jeden, żeby lepiej to wszystko wyglądało i lepiej mi się oprowadzało was po w sumie naszym statku, który oczywiście nazywa się Eden. Tutaj mamy zbrojownię, łuki, mieczyki, tu u góry jest jeszcze dodatkowo łuki, zbroja. No, fajnie wygląda, nie lubię, by było tego zbyt dużo oczywiście, nie? Tutaj jest magazyn, tu oczywiście wszystko jest podpisane, zbrojownia, magazyn, czyli magazyn na wszystkie duperele, dość sporo skrzyneczek. Lećmy dalej, tu jest tak ładnie zrobione, wykończone, wiecie o co chodzi. Jadalnia, danie dnia, kebab z pity. <laughs> Nie no, a tak serio to tutaj jest jadalnia i oczywiście danie dnia się powinno codziennie zmieniać, mi się nie chce tego zmieniać. I u góry mam miejsca do jedzenia dla załogi, dla wszystkich. Tutaj jest kuchnia i tu możemy sobie upichcić różne rzeczy. Lecąc dalej, tu już koło kuchni zaczyna się kwatera numer jeden i to już są kwatery mieszkalne. I tu mamy szafę, z której możemy korzystać i łóżeczko, crafting. I to są takie dość mniejsze kwatery, są mniejsze lub większe. Jak widzicie, tu są na cztery osoby duża kwatera, tu są na dwie osoby mniejsza kwatera. Wiecie, wszystko tu jest specjalnie zrobione pod to, żeby tutaj można było naprawdę żyć. I kto tu będzie żył, dowiecie się pod koniec odcinka, więc naprawdę oglądajcie wszystko. Tutaj jest jedno łóżeczko, taka sypialnia mała, tu kolejna jakby lustrzane odbicie, no w sumie nie lustrzane odbicie, ale dokładnie takie same. Tutaj kwatery są wszystkie podpisane, tu są dwie osoby mieszkają, tutaj też już dwie osoby są wciśnięte. Tu są dwie osoby, kwatera dziewiąta, tu też dwie osoby się zmieszczą, dziewiąta. Tu jest dziesiąta, mam nadzieję, że się nie pomyliłem z obliczeniem, jedenasta, każdą kwaterę zwiedzimy. Jedenasta, dwunasta jest tutaj ukryta. Kwatera dwunasta na dwie osoby i są schody do góry, bo tu jest drugi poziom kwater. Tu jest kolejna kwatera na dwa mieszkanka, chociaż tutaj powinno się jeszcze jedno łóżko znaleźć, ale chyba mi zabrakło albo nie chciałem dodawać. Już nieważne. Tutaj dwie osoby mieszkają, tu jedna osoba. Tutaj kwaterka znowu dla dwóch osób, to już jest kwatera szesnasta. Tu kwaterka dla dwóch osób. Kwa- każda kwatera robiona była indywidualnie, jak widzicie tutaj dość podobnie ona, one wyglądają, bo nie da się wykombinować każdej kwatery inaczej, chociaż tu już widzicie, jest dużo kwater innych. I tutaj, czyli jest kwater dziewiętnaście zwykłych i oczywiście jest kwatera kapitana. I tutaj jest pod specjalnym zabezpieczeniem, jak widzicie, no tu już jest full wypas, full dużo miejsca.
Jakiś stół, stoliczek, łóżko, magazyn mały i tutaj trzeba mieć odpowiednią kartę, żeby dostać się, czyli trzeba zeskanować siatkówkę, a jako że jestem kapitanem, to mogę tu przejść i tylko kapitan może przejść. Właśnie, ten przycisk jest jako siatkówka, nie? Zarąbiście to w mojej głowie wygląda. Realizacja słabsza, ale i tak moim zdaniem super to wyszło. Lecimy dalej. Kolejnym miejscem tutaj za kwaterą dwunastą jest u góry, tutaj jest taki pokoik zabaw, pokoik, nie wiem jak to nazwać, taka świetlica, o, coś w tym stylu, to nie jest opisane nawet, po prostu tu się wchodzi, tutaj można sobie postać, pogadać, posiedzieć, ogólnie spędzić czas wolny. Tutaj te ściany zarąbiście wyszły, jeszcze nie widziałem tego na shaderach, więc na shaderach też pierwszy raz widzę wykończony statek i mega, mega mi się to podoba, mega się jaram. Dobra, ja tu się zgubiłem, tak? Tu są kwatery, dobra, idziemy w drugą stronę, tutaj jest puste miejsce, tu jeszcze nie jest zagospodarowane, bo nie mam w sumie pomysłu, co tu mogę zrobić. Tu są po prostu takie zaułki i tu jest strefa lądowiska. Tutaj mamy y, osobne jakby miejsca do lądowania, czyli tu elytry można chować i tak dalej. I tu jest miejsce do lądowania, że właśnie elytrą można tu wlecieć, zatrzymać się tutaj i wejść sobie spokojnie. Tutaj wszędzie są, wszystkie wyjścia są zablokowane stalowymi drzwiami, nie bez powodu. Lecimy dalej i tu jest akwarium. Akwarium i, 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 i oczywiście coś się zepsuło. Nie wiem czemu, musimy się przelogować. O, już są. I tutaj nie dość, że są rybki sobie pływają, delfiny, już próbowałem tu wsadzić, umierają. To są jeszcze zombiaczki, utopce. Może tutaj więcej tych utopców sprowadzę, nie jestem jeszcze pewny. I tak dalej. I tu wiesz, właśnie jest przejście do farmy. Tu jest y, skrzydło, można powiedzieć, oddzielna część dla farm. Farm, farm wieśniaków, osadników. I tutaj już wracamy na mostek. Jak to wszystko ma wyglądać? Czekajcie, bo ja jestem chyba głodny. Tak, żarcie się skończyło. I cały projekt Eden jest na zasadzie takiej, że wrzucamy tutaj dwóch wieśniaczków, już pooprowadzałem, więc wszystko jest tacy wygląda. Tutaj mają swoje miejsce do spania, pracę i tu zaczynają sobie, będą sobie żyć.
Mają jedzenie. Jest woda, mają jedzenie, mają miejsca do spania. Wszystko mają tu dostępne. Już są farmerami. Jeszcze ich trzeba tylko zablokować, żeby na pewno nimi zostali. I dlatego mam Adam i Ewa, bo to jest Eden. Adam i Ewa, mi wymarzony raj. I to właśnie tak jest nazwany ten statek. Był statek chyba Tytan się nazywał, film czy bajka było o Tytanie, gdzie właśnie tam odbywało się życie. I chcę właśnie tutaj ciebie nazwać Ewą. Tak, Ewa? Ty będziesz Adam. I od tych dwóch wieśniaków wszystko się zacznie. Tutaj wszystko się zacznie właśnie od tych dwóch postaci, od tych dwóch wieśniaków. Mam nadzieję, że będą się rozmnażać, bo na statku naprawdę jest sporo łóżek. Mają tu dostępne jedzenie. Ja jeszcze zaraz szybko skoczę do y, domku y, po nasiona, żeby im walnąć nasiona i trochę marchewek na start, żeby mieli, posiadali takie rzeczy. Eku. Tutaj mamy zboża, już wyrosło dość sporo zboża. I o, tu będzie się zaczynało ich życie, nasz projekt, czyli projekt Eden. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie i zobaczymy za kilka dni, tygodni. Nie wiem, jak to szybko wyjdzie. Zrobimy update, jak tu się rozrosło i czy nasz statek jest, jest zabezpieczony. Więc ja muszę skoczyć szybciutko na, yy, do domciu i zaraz się widzimy. Dobra, już jestem na statku. Wyłączyłem sobie shaderki, bo nie, niestety nie lubię z nimi grać, bo komputer strasznie się grzeje. Naprawdę gotuje się mega komputer. Tym bardziej, że jest ciepło i nie dość, że nagrzewają się, yy, nagrzewa się komputer, to mi zaczyna grzać tu w pokoju, po prostu jest cieplej jeszcze do tego. I, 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 i wyłączam tutaj yy, shaderki i chciałem wam pokazać jeszcze tutaj zabezpieczenie właśnie, żeby wieśniacy czasami nie wpadli mi w dziurkę. Tutaj też jest takie zabezpieczenie kapitańskie, żeby tu nikt nie wpadł do teleportu na ziemię. Mam nadzieję, że wszystko z projektem się uda, więc rzucamy im marchewki. Nie wiem, czy łyknęli. Dobra. Puszczamy ich wolno. Masz marchewkę. Masz marchewkę. Macie marchewki. Dajemy im marchewki. Dajemy im nasionka. Tylko tyle mam. Tyle wam styknie na start. O nie, jeszcze mam tyle. Dobra, łap. Kto to podniesie? Adam czy Ewa? Co to było? Jest, pięknie działają.
Oni prze, prze... O kurde, nie wiedziałem, że już tak N P C-ty są aż tak zaawansowane, że prze-, zmieniają to na mączkę kostną. Dobra, blokujemy ich. Ty co kupujesz? To sprzedaj mi chlebek, jesteś zablokowany, nice. Chleb mi się przyda. Patrzcie, oni prze-, nie wiedziałem, że N P C-ty, a to w sumie jeden szesnaście. Patrzcie, oni przerabiają nadwyżkę ziaren na mączkę kostną. Co, chlebuś chcesz? No pewnie, że chcesz. Dobra, macie chlebuś. I oni sobie tu pracują. Zaczynają farmerzy działać, czyli Adam i Ewa. Uprawiają ziemię. I zobaczymy, mają duże, dużo pola. I zobaczymy, jak to się przeniesie. Czy będą z tego dzieci, czy nasz projekt Eden się rozwiąże. I mega mnie to jara, bo to taki dość spory eksperyment w Minecraft w grze, a <laughs> mnie jara, bo mnie ciekawi, jak wyjdą rezultaty z tego. Oczywiście wcześniej dzisiaj kończyłem budować ten statek i chodziłem po tym statku, żeby tu już na pewno żaden zombiak się nie zespawnował, ani potwór. Mam jeszcze jeden problem, bo muszę oświetlić dach całego tutaj całej budowli. Myślę, że be-, be-, będą dzieci już. Że będzie jednak bud-, całej budowli dach muszę oświetlić, żeby tam się żadne potwory nie spawniły, bo może tu straszyć dźwięk zombiaka i będą się spawnować golemy, a tego tutaj nie chcę. Bo golemy mogą po pierwsze niszczyć uprawy, po drugie mogą się glitchować czy bugować. Chociaż nie sądzę. Zobaczymy, czy golemy będą przeszkadzać, czy nie. Jak nie będą przeszkadzać, to zawsze to jakaś dodatkowa obrona. Więc ja jako kapitan żegnam się z wami. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się mega, mega spodobał. Dajcie łapkę w górę. Suba zostawcie, ten kto wytrzymał do końca mojego gadania i oprowadzania. A ja się z wami żegnam, kapitan Zizu. Cześć, czołem, pa pa!